Jak widzicie Państwo, nasze spotkania, zawsze te wydarzenia, które organizujemy, staramy się tak robić, no, oczywiście część oficjalna to oficjalnie, ale też na luzie. Dlatego bardzo zależy mi na tym, aby taka rodzinna atmosfera utrzymała się przez nasze dzisiejsze całe spotkanie, ponieważ te spektakle, jakie za chwilę Państwo zobaczycie, czy sama książka, jak będziemy o niej trochę więcej mówić, no to ona wypłynęła tak z ducha, z takiej miłości. Dlatego chcielibyśmy, abyśmy teraz popatrzyli na osobę, która jest po lewej, po prawej stronie, to jest tam prawa, tam jest lewa, ja mam odwrotnie, i powiedzieli do tych osób, albo która jest przed, albo za mną, na przykład dobrze, że jesteś. Przywitajmy się tak między sobą. Tak, witam wszystkich bardzo serdecznie. Możemy zaczynać.
26 czerwca w hali sportowej Częstochowa miały miejsce dwa spektakle naszego teatru, Teatru Oczami Brata. Graliśmy spektakl pod tytułem Historia teatru oraz Trwoga i miłość. Pierwszy nieco nawiązywał do historii teatru, nieco tak przedstawiliśmy ją z przymrużeniem oka. Natomiast drugi spektakl, Trwoga i miłość, był zarówno taki dramatyczny, jak i romantyczny. Chcieliśmy przedstawić historię życia nieco z osobą z niepełnosprawnością. Ten spektakl, myślę, że spowodował wiele łez na sali. No i wprowadzał w książkę, która została napisana, książkę pod tytułem Wystarczy kochać, Karol zmienił nasze życie. No i tak jest, że Fundacja Oczami Brata stara się patrzeć na świat oczami Karola, oczami osób potrzebujących, osób z niepełnosprawnością, aby na co dzień zmieniać nieco ich życie, postrzeganie i móc realizować czy spełniać ich marzenia. Teatr Oczami Brata to warsztaty. Ten sezon trwał od marca tego roku. Był to sezon letni. Spotykaliśmy się na kilkunastu próbach. Razem w teatrze jest w tym momencie 36 osób z niepełnosprawnością, zespołem Downa, zespołem Aspergera, zespołem Williamsa, z mózgowym porażeniem dziecięcym i wspólnie razem zawsze budujemy spektakl teatralny. Zawsze zastanawiamy się nad tytułem, nad tym, aby odpowiednio dobrać słowa czy muzykę. A towarzyszy temu wszystkiemu bardzo dobra zabawa i taka możliwość spotkania z samym sobą i to jest w tym teatrze najpiękniejsze.
Od września ruszamy z kolejnym sezonem naszego teatru. Będziemy tutaj już na hali mogli spotykać się na to nawet nieco częściej, dlatego myślimy o stworzeniu kolejnych pracowni. W tym momencie jest to pracownia teatralna, muzyczna, plastyczna, ale być może powstanie pracownia rękodzieła. A plany fundacji to również takie, że wrzesień i październik to projekt Niepełnosprawni, aktywni kulturalnie, podczas którego będziemy promowali naprawdę uzdolnione osoby z niepełnosprawnością.
I chcielibyśmy złożyć też podziękowania dla Fundacji Oczami Brata, dla pana Pawła, pani Marty i pani Pauliny.
Po co to robimy? Często to robimy po to, aby nieco zmieniać świat, aby realizować też marzenia o lepszym świecie, ale mamy tylu znajomych, tylu przyjaciół, dzięki którym jest nam po prostu łatwiej, bo mamy naprawdę wielu, wielu wolontariuszy, którzy nam też pomagają, a robimy to po to, aby nieco pozostawić taki pomnik pamięci po Karolu i po to, aby móc tak konkretnie pomóc osobom potrzebującym.
Widziałam wiatr o siwych włosach, roznosił spokój wśród pól. W ciepłe babie lato kości grzał. A innym razem lasy kosił, spadał oszczem z gór. Młody był, Bogiem był i gnał, wolny tak. Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody, zaplącze drogi, pomyli prawdy, nim zboże od trawy. Broni się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody. Czas nas uczy pogody, tak od lat, tak od lat.